Wyjątkowi goście zawitali do Galerii Karkonoskiej w Jeleniej Górze.
To my ubieraliśmy te piękne choinki.
Przedszkolaki zadanie wykonały na szóstkę z plusem.
Ho, ho, ho! Dzisiaj kolejny raz dzieci z przedszkoli numer 2, 27 Okrąglaczek oraz przedszkola Bajka dekorowały choinki. Te choinki były ubierane przez dzieci własnoręcznie wykonanymi ozdobami choinkowymi.
Jesteśmy tutaj co roku, jest nam bardzo przyjemnie, że możemy kultywować tradycję ubierania choinki.
Dzieci ubrały piękne choinki dzisiaj. Dlatego dostały piękne certyfikaty.
Napisałam list do Mikołaja i chcę dostać jakiegoś prezenta. Domek dla lalek.
A ty, Ola?
Konika.
Konika. A ty co byś chciał dostać od Mikołaja?
Ninja Go.
A grudzień w tym roku przepełniony będzie wyjątkowymi, świątecznymi wydarzeniami.
Niebawem zapraszamy na kolejne fantastyczne wydarzenia. Już w niedzielę o godzinie 17 koncert z udziałem gwiazd oraz dzieci, młodzieży z Fundacji Anny Dymnej, a 25 i 26 grudnia koncerty, kolendy, pastorałki w wykonaniu górali. Na to wszystko serdecznie zapraszam i w najbliższym czasie będziemy informować o szczegółach.
Zachęcamy do śledzenia profilów społecznościowych KAR, gdzie publikowane będą szczegóły dotyczące nadchodzących wydarzeń.